Siemanko, tu Przemysław, jest i Agnieszka.
Tak, czekamy na łódeczkę do parku Krka. Byliśmy już kiedyś, jak pewno niektórzy wiedzą, na Plitwickich Jeziorach. Teraz zobaczymy, porównamy je z wodospadami w parku Krka. Podobno równie piękne. No więc na razie mamy taki plan, żeby w Skradin, w którym jesteśmy, wsiąść na łódeczkę i popłynąć do głównej atrakcji, Skradiński Buk, do tego słynnego wodospadu, który jest na każdym zdjęciu reklamującym ten park. Potem stamtąd łódeczką można popłynąć do Wizowak, to jest wyspa i tam jest kościół franciszkański. Można go zwiedzać.
Nie wiem, czy dużo damy radę chodzić, bo gorąc się zrobił, połowa października, a tu ze 30 stopni chyba mamy.
No właśnie, zrobił się dzisiaj taki gorąc. Ale co to jest za komin?
No ja to nie wiem, nic. Na pewno fabryka jaka.
Pisze Skardona.
Muszę powiedzieć, że mapki, które tu rozdają drukowane, to się do niczego nie nadają i jak chcemy znaleźć po wyjściu z łódki ten słynny wodospad, to jednak trzeba go szukać na Google.
Idziemy do tego najsłynniejszego wodospadu. Po drodze jest jakaś infrastruktura.
A ściślej mówiąc, toaleta.
Tu jest już jakiś wodospadzik, ale raczej to nie nasz. Zbliżamy się do wodospadu, najsłynniejszego tutaj. Jak widzimy, jest tutaj informacja, że nie można pływać. Jakoś 2 lata temu zabronili pływania w tym wodospadzie. Coś już tam nam się wyłania w oddali. Coś pięknego.
Oto wodospad.
Wystarczy pójść kawałek dalej na tym mostku, a nie do jakiegoś wydzielonego punktu. Od razu mniej ludzi. Jest i Przemysław.
W ogóle trzeba powiedzieć, że jednak poza sezonem to jest dobrze tu przyjechać, bo jest i tak gorąco, a nie ma takich tłumów. Szukamy statku na wysepkę z zakonem Franciszkanów, a tymczasem mamy punkt widokowy po drodze. Trochę żeśmy już weszli do góry.
No jeśli ktoś tak jak my nie znajdzie w ogóle łódki na Visovac, albo jest już za późno, to tutaj jest plakat zdjęć i prawdopodobnie nie trzeba tam w ogóle płynąć 2 godziny w jedną stronę, tylko sobie pooglądać. Tutaj zobaczyć, jak tam jest i tyle, może komuś wystarczy.
Nadal nie wiadomo, gdzie iść na ten Visovac.
Zarówno późna pora, jak i brak oznaczeń sprawiają, że na Visovac już dzisiaj raczej nie pojedziemy, ale popatrzymy sobie, jak tutaj jest dookoła. To i tak jest kilkadziesiąt minut przynajmniej chodzenia, spacerowania po takich drewnianych pomostach. No i co, ostatnia szansa, zaraz odchodzi ostatni promik do Visovac. Płyniemy?
Jak to zajmuje 2 godziny, 2 godziny jeszcze powrotu, plus godzina, żeby tam pobyć pewno, czyli 5 godzin, za późno się wybraliśmy.
Czy jest ciepło, czy zimno?
Bardzo gorąco w październiku. Który jest dzisiaj?
Połowa, połowa.
Połowa października, pierwszy raz użyłam olejku do opalania.
A co to za owoc?
Trochę przypomina jabłko, ale ma taką pomarszczoną skórkę. A co to masz tutaj za owocek?
No z tego drzewa spadło. Orzech czarny, gatunek drzewa należący do rodziny orzechowatych.
Taki spleśniały tutaj akurat, nie?
W Polsce jest rzadko uprawiany, czasami dziczeje. Juglans nigra.
Czyli to jest jadalne?
Jakieś wartości odżywcze podają.
Siedzimy sobie w parku Krka w okolicach infrastruktury. Taki gorąc, że trzeba się napić. No, łodzie powrotne co godzinę są, o wpół do, więc mamy jeszcze trochę czasu, będziemy się schładzać. Pytanie, które zadałam na początku, czy Jeziora Plitwickie, czy Park Krka. W mojej ocenie, jeżeli ktoś chce wydać pieniążki tylko na jedno, zdecydowanie Jeziora Plitwickie. Bilet może i jest droższy, ale w cenie biletu są wszystkie te atrakcje, łodzie, autobusy i tak dalej. Tutaj tak naprawdę za łódź do innego miejsca trzeba by zapłacić. Tam jest tego, nie tylko są te wodospady, tam wygląda to bardziej bajkowo w mojej ocenie. Byliśmy tam w maju, teraz jest październik, kiedy jesteśmy w parku Krka. No tu jest główną atrakcją zdecydowanie ten najsłynniejszy wodospad, w którym już nie można się kąpać. Poza tym są takie ścieżki leśne. Są też inne wodospady, ale w mojej ocenie tam jest bardziej zróżnicowanie i mi się bardziej podobało w Jeziorach Plitwickich. Więc jeśli ktoś chce wybrać jedno, to polecam zdecydowanie tamto. A jakie są twoje wrażenia, Przemysław?
Dla mnie bardzo podobne. Wodospad rozlewający się we wszystkie strony był i tam, i jest tu. Pamiętam, że tam było dużo większych wodospadów. Tutaj wydaje mi się, że jest tylko jeden taki duży. Wydaje mi się, że reszta jest mniejsza. Tam możliwe, że dlatego, że padał deszcz, miałem wrażenie, że łatwiej spaść z tych drewnianych podestów, po których się chodzi. Tutaj nie miałem takiej obawy. Generalnie ze względu pewno na pogodę mi się bardziej podoba tutaj, ale pod względem tego, jak to wszystko wygląda, to jest naprawdę bardzo podobnie.
Ja bym się tutaj oczywiście nie zgodziła z Przemysławem. Uważam, że tutaj jest wszystko gorzej zrobione, gorzej oznakowane. No tam jest więcej tego, ładniejsze, bajkowo. Mi się zdecydowanie podobają bardziej jeziora Plitwickie. Tutaj w zasadzie główną atrakcją jest ten wodospad.
Z praktycznych punktów widzenia jeszcze mogę dodać, że tutaj przynajmniej w wejściu z Skradin wydaje mi się, że byłoby trudniej o parking. Akurat jesteśmy po sezonie, więc tu nie ma takich problemów, ale generalnie i tak tam było tylko kilkanaście miejsc, więc nie za bardzo wiem, gdzie w sezonie ludzie parkują. Kilkadziesiąt metrów wyżej był prywatny parking, na który nas zachęcano, żeby wjechać. Nie skorzystaliśmy i potem by trzeba było włazić.
Bardziej popularne wejście jest to Lozowac, który jest najbliżej tego słynnego wodospadu Skradinski Buk. Ale wydaje się, że ciężko tutaj jest faktycznie z miejscami parkingowymi. Lepiej to jest zorganizowane w Plitwickich jeziorach, które w mojej ocenie są znacznie fajniejsze. Aczkolwiek tutaj też jest fajnie, łono natury, chodzenie tymi pomostkami jest bardzo urokliwe. Lepiej się wybrać poza sezonem, znacznie mniej ludzi, aż strach sobie wyobrazić, co to jest w sezonie.